Dzień dobry Państwu. Niedziela wieczór, mam chwilę czasu i trochę luźnych przemyśleń na temat kolekcjonerstwa. Oczywiście jest to związane z tym, co działo się w dyskusjach z Wami na streamach w ciągu tygodnia. Powoływałem się tam, czy polecałem Wam, żebyście posłuchali sobie materiału, czy zapoznali się z materiałem, który przygotował Motobieda odnośnie inwestowania w klasyki. Zaraz puszczę Wam fragment tego, tak żebyście to mogli wysłuchać razem ze mną. Generalnie, jeżeli zamiast klasyki w rozumieniu klasyczne samochody podstawi się jakieś monety kolekcjonerskie, monety z premią, monety super z premią, czy nawet złoto bulionowe, czy srebro bulionowe, to generalnie wszystko to, co tutaj jest mówione, ma dokładnie taki sam sens, jest dokładnie tak samo prawdziwe, tylko że zaczyna się wtedy odnosić do naszej branży. Myślę, że ja bym lepiej tego nie powiedział, niż zrobił to Motobieda, więc dlatego puszczę Wam ten fragment. Natomiast no ja niejednokrotnie o tym mówię. Zawsze o tym mówię. Zresztą posłuchajcie sami.
Motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym powiem Wam, dlaczego nie warto kupować zabytkowych samochodów. Teraz pomyślicie, chwila, przecież Motobieda non-stop kupuje jakieś złomy, a teraz będzie mówił, że nie kupować zabytkowych samochodów. No już Wam tłumaczę dlaczego i wytłumaczę Wam to na przykładzie tego Peugeota 403 wspaniałego, którego mam tu obok. Będzie to czwartkowy film, bo będzie trochę więcej gadania o tym co i jak, a mniej takiego standardowego testu. No więc jeśli śledzicie sobie jakieś tam media, powiedzmy motoryzacyjne, media dotyczące przede wszystkim samochodów klasycznych i zabytkowych, możecie ciągle zobaczyć jakieś poradniki inwestycyjne, w co inwestować, czy warto inwestować w klasyka, co powinniście zainwestować. Ja wam mówię, w 95% przypadków to są bzdury, w które nie warto wierzyć, bo to jest mniej więcej tak jak z tymi wszystkimi traderami, którzy wam w internecie polecają inwestować w jakieś akcje, na których potem tracicie. Tak samo jest z samochodami zabytkowymi i już tłumaczę dlaczego. Ten Peugeot 403 to jest 58 rok. I on bardzo dobrze, i przy okazji samochody z takiego samego rocznika jak on, dobrze obrazuje, dlaczego niekoniecznie samochód zabytkowy im jest starszy, tym więcej jest warty. Jak spojrzycie sobie na przykład na trendy cenowe, to okaże się, że samochody z tej epoki co ten Peugeot aktualnie albo stoją w miejscu, jeśli chodzi o wartość, albo wręcz tracą, a te wcześniejsze przedwojenne wręcz ich ceny spadają. Czyli to nie jest tak, że kupicie sobie zabytek i on na pewno nie straci na wartości. On może stracić na wartości, a jeszcze musicie doliczyć to, że ten wóz trzeba serwisować, garażować. Okej, nie trzeba jeszcze płacić ubezpieczenia, ale pozostałe koszty i tak musicie ponosić. Bo jeśli wóz stoi w miejscu, to nie wiem, pękają, zużywają się gumy, opony są w coraz gorszym stanie, On przestaje być jezdny, jak przestaje być jezdny, traci na wartości i tak dalej, i tak dalej. To wszystko musicie brać pod uwagę. A na koniec bierzecie sobie katalog cen i dowiadujecie się na przykład, że o ile ten w ciągu ostatnich 5 lat zdrożał tam o circa about 20%, czyli trochę więcej niż inflacja, to weźmiecie sobie na przykład Ople z podobnych roczników, weźmiecie Fordy z podobnych roczników i okaże się, że większość stoi w miejscu cenowo, czyli nie skorygowała się nawet o inflację. Natomiast ten może odrobinę. Czyli tu już z góry widzimy problem. Teraz dodajmy do tego to, że jeśli chodzi akurat o Peugeoty, to przykładowo fajnie, fajnie, że w niemieckim katalogu on wzrósł o 20%. Problem polega na tym, że w Polsce jest bezwartościowy na przykład. Chwila, bo wózek widłowy jedzie. Ja wam mówię, nie inwestujcie w klasyki. Nie słuchajcie tego całego pierdolenia o tym, że to jest świetna inwestycja, że warto to robić, ponieważ prawie zawsze, zwróćcie uwagę, kto to mówi. Mówią to ludzie, którzy tymi samochodami handlują i którzy zarabiają na tym, że wy będziecie chcieli je kupować i być może podbijać cenę sprzedażową pojazdów, które akurat mają u siebie na placu albo które zamierzają sprowadzić. Przy czym to tak nie działa. To, jeżeli ich przewidywania co do tego, co zdrożeje, to są wróżby. To równie dobrze możecie sobie kurwa postawić tarota i z tego wam wyjdzie, jaka będzie cena tego samochodu. Są pewne tendencje, ale z tych tendencji zawsze są samochody, które się wyłamują. I tak właśnie jest na przykład z samochodami z takich lat jak ten Peugeot. To jest 58 rok. Lata 50. i 60. w tej chwili w większości stoją cenowo w miejscu. Część samochodów spada, część delikatnie rośnie, ale nie ma już poważnych wzrostów. Czyli na przykład ten akurat ma farta, ponieważ taki sedan zdrożał według niemieckiego katalogu około 20 parę procent. Ale już na przykład kabriolet, jakbyście mieli takiej, to on staniał. On stracił na wartości, choć jest rzadszy. Więc tak naprawdę te wszystkie porady, w co inwestować, to sobie możecie wyjebać na śmietnik. Jedyną zasadą, jaką powinniście się kierować, kupując klasyka, jest to, czym byście chcieli sobie jeździć. I nie słuchajcie tych wszystkich osranych doradców. Kolejnym powodem też swoją drogą, dlaczego w ogóle nie warto inwestować w klasyka, dlaczego nie warto inwestować w samochód zabytkowy i też dlaczego samochody z lat 50. i wczesnych 60. w tej chwili prędzej stracą na wartości i tracą na wartości, niż będą jakąś świetną inwestycją, opowiem wam właśnie na przykładzie Peugeota 403. Peugeot 403 był bardzo udaną konstrukcją, produkowaną od 55 roku do
No i to właściwie tyle. Tutaj już zaczyna się mówienie o tym samochodzie, więc nie będę Wam tego pokazywał. W każdym bądź razie, jak widzicie, no cóż, dokładnie tak samo jest w naszej branży. Handlarze, ludzie, którzy są ekspertami, dlatego że przez 10 lat sprzedają złoto, czyli są ekspertami w podawaniu sztabek złota z półki klientom, przedstawiają się jako eksperci rynku złota i naganiają na to, żebyście sobie kupili to złoto. To samo dotyczy antyków, to samo dotyczy wszelkiej maści kolekcjonerskich wyrobów, które potem niestety bardzo często się zdarza, że kolekcja ląduje do sprzedania i jeżeli to nie jest kolekcja numizmatyczna, to ona albo jest sprzedawana za grosze, albo wręcz wyrzucana, albo podarowywana do muzeum.
Jest też taka sprawa, którą kiedyś poruszałem, mówiłem Wam o torebkach damskich, że na damskich torebkach się dobrze zarabia, bo tak mi się wydawało, jakoś tego nie śledziłem, ale popatrzcie, z Sotheby's przyszło mi, z Sotheby's, tutaj mamy Birkin, kto wie, kto to była Birkin, to i pokażę Wam, co znalazłem. Znalazłem taką torebkę, o, popatrzcie to, 145 tysięcy dolarów, całkiem sporo. Krokodyl nilowy, nie wiem, jak to wozić, przewieźć przez lotnisko na przykład, bo to mogłoby być trudne. W każdym razie to jest Birkin 30, Palladium Hardware 2009 rok. Rok 2009, cena 145 tysięcy dolarów. Można kupić od ręki. No i zobaczmy sobie dalej. Wcześniej dostałem, tu Wam pokazywałem już stąd, zresztą pokażę Wam stąd coś jeszcze odnośnie samochodów, dlatego że rozmawialiśmy o klasykach na streamie, ale tutaj mamy torebkę Birkin. Popatrzcie, tu jest 200 tysięcy dolarów. Wygląda, że to jest dokładnie ta sama torebka, ale to nie jest ta sama, tylko to jest taka sama. Ona jest z 2006 roku i nagle kosztuje 200 tysięcy dolarów. 2016, przepraszam, 2016 kosztuje 200 tysięcy dolarów, czyli kupienie, czyli torebka przeleżała, tamta przeleżała w szafie kilka lat dłużej i nagle jest tańsza o 25%. Więc nie wiem, czy twierdzenie o tym, że w torebki opłaca się inwestować, oczywiście w kontekście Hermès i w kontekście Chanel, bo niczego innego nie należałoby tu rozpatrywać na poważnie, no to też nie wiem, czy to ma sens. No a zresztą ten Palladium Hardware, mówiłem Wam już o tym, że to jest ściema, dlatego że to jest tylko i wyłącznie palladowane, a nie wykonane z palladu, bo ja widząc taką cenę torebki, to bym przypuszczał, że okucia są wykonane z palladu, natomiast nie, tutaj to po prostu jest palladowane. No i jeszcze jedna aukcja, która właśnie też nawiązuje do tego, o czym mówiliśmy, czyli o inwestowaniu w samochody zabytkowe. Gdyby ktoś chciał, są zapisy w tym momencie na aukcję, która będzie 24. Tylko nie wiem, czy już będzie kończyć, czy... Zaraz zobaczmy, jak to tutaj się...
Zobaczmy tak. O, coś się pojawia. To są modele samochodów. To też są modele samochodów wbrew pozorom, wbrew cenom. To jest model 1 do 2. No i tutaj się zaczynają klasyki. No i popatrzcie, no to raczej nie jest samochód. Ciekawa sprawa, bo to jest rekreacyjny powóz. Nie wiem, co rozumieć przez powóz rekreacyjny, ale tu się zaczynają samochody. No, cena jaka jest, to jest. 911 rok, 20 tysięcy do 30 tysięcy dolarów jest estymacja. No całkiem, patrzcie, jaka bogata deska rozdzielcza. Niezwykłe. W każdym bądź razie jest to jakiś sposób na to, żeby zainwestować, chociaż patrząc tutaj na ceny, one wcale nie są jakieś takie wielkie. Tu mamy też Cadillaca M, 50 tysięcy dolarów. No nie wiem. Ciekawe, czy jest Ford T. Mamy Forda T. Słuchajcie, 30 tysięcy dolarów do 40 tysięcy dolarów. Ford T wtedy kosztował tam, nie wiem, 17, 18 czy około 20 uncji złota, więc tak jakby cena miała po prostu być taka sama, tak? 20. No tak, to mniej więcej tak celują, że tak jakby on miał dokładnie przechować wartość liczoną w złocie, wartość w czasie. Ciekawe, czy to się sprzeda. To będzie bardzo ciekawe, bo to jeżeli by się okazało, że on rzeczywiście się sprzeda i przechowa wartość w czasie, no to by oznaczało, że warto inwestować w klasyki tego rodzaju. Tutaj jest coś już o 903 rok. W każdym razie, gdyby ktoś chciał sobie przejrzeć tą aukcję, to odsyłam do Sotheby's. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz. Zegarki, które właśnie teraz pokazują, jak na tym się strasznie traci. Tutaj co prawda ceny są ekstremalnie wysokie. Dla przykładu pokażę Wam, ostatnio sprawdzałem ceny na Chrono i to mi się rzuciło w oczy.
Ballon Blue. A dlaczego on zniknął? Przecież był tutaj Cartier Ballon Blue. Bo go przeoczyłem. Może on gdzieś jest dalej. W każdym bądź razie tutaj cena Cartiera Ballon Blue była mniej więcej o 40% wyższa niż cena tego zegarka na Chrono, gdzie Chrono, niejednokrotnie Wam mówiłem, Chrono jest ekstremalnie drogim miejscem do kupowania zegarków, więc tamte ceny są już odjechane, natomiast tutaj no nagle jest 40% drożej. I to słuchajcie, to nie jest cena do licytacji, tylko to jest cena, tak jak tutaj jest napisane, to jest po prostu sprzedaż. I popatrzcie, jaka ilość Rolexów. Zasadniczo to, co się teraz powinno stać na rynku, to ceny zegarków powinny spaść o 30%, może 50%, chodzi o nowe zegarki. Powinno się zlikwidować cały szary rynek i tych wszystkich szarych dealerów. I może wtedy zacznie się to pomału, pomału odradzać. Przy tej ilości rzeczy, które są, popatrzcie tutaj na dole, ile było 8 stron. 18 stron, nie 8 stron. No to jest po prostu katastrofa. Jest taka ilość zegarków do kupienia od ręki. To pytanie jest takie, dlaczego to ma być takie drogie? Skoro jest tak duża podaż, to nie ma żadnego powodu, żadnego uzasadnienia do tak gigantycznych cen. To te ceny powinny spaść o połowę, ceny nowych powiedzmy o 30% i wtedy dopiero można zacząć rozmawiać z rynkiem o tym, żeby odbudowywać jakiś popyt. No w przeciwnym razie zobaczmy jeszcze kolejną stronę, zobaczę sobie tego, czy nie będzie, no chyba że ktoś w międzyczasie kupił tego Cartiera i dlatego go tutaj nie ma. No tu jest piękna rzecz, słuchajcie, bransoleta, zegarek bransoleta. No zegarek, do którego można się nie spodziewać, że jest zegarkiem. Bardzo, bardzo piękna, biżuteryjna rzecz. Wydawało mi się, że on był na którejś z pierwszych stron. Tutaj Richard Mille za milion. Aha, ale to jest... A dlaczego jest do kupienia albo za 1000, albo za milion dolarów, albo za 1,5 miliona dolarów? Nie wiem, jak to działa. To jak to można za niego zapłacić dwie ceny? Czy on za tyle był wystawiony, a w tej chwili jest jakaś inna cena? Może to jest sprzedaż poaukcyjna? No nie wiem, albo Ballon Blue został, bo wydawało mi się, że on był na pierwszej stronie. Chyba, że coś... No, wydawało mi się, że był na pierwszej stronie, więc może po prostu ktoś go kupił, bo tu widzę te Cartiery są.
No albo go przeoczyłem w tej masie. W każdym razie, no jak widzicie, katastrofa na rynku zegarków kompletna. Nikt tego nie chce. Nikt tego nie chce po tych cenach. Po prostu. To są ceny, które są całkowicie nie do zaakceptowania dla rynku. No i to też jest taki rodzaj kolekcjonerstwa, na który handlarze nabili leszczy. No i teraz ci nabici w zegarki będą musieli pogodzić się z gigantycznymi stratami. W tym czasie oczywiście cały rynek dostanie. Zobaczymy, ile firm to przetrwa. No a potem znowu rynek się odbuduje, jeżeli się odbuduje oczywiście, bo może się okazać, że taki rynek się nie odbuduje. Tak jak jest to na przykład w kontekście zegarków kieszonkowych, które zasadniczo ceny na rynku zegarków kieszonkowych nie zmieniły się od 30 lat. Cały czas są takie same. Więc jeżeli ktoś zainwestował w zegarki kieszonkowe w połowie lat 90., to nominalnie ma stratę, po prostu nominalnie dostanie tyle samo pieniędzy za to, tylko za tą swoją kolekcję. Ta kolekcja nie zmieniła swojej wartości, ale wiadomo, dolar już nie jest warty tyle, ile był warty dawniej, złotówka też nie, więc to generalnie są cały czas straty. Tyle takiego mojego opowiadania. Dużo, dużo się dzieje. Jest rodzaj kolekcjonerstwa, którego ja kompletnie nie rozumiem. Jeżeli już jesteśmy przy kolekcjonerstwie, nie wiem, czy to tutaj było, ale były aukcje, to akurat nie, ale dostałem, już chyba usunąłem to, ale dostałem jakąś informację o aukcjach z kartami baseballowymi. Dostałem informację o aukcjach z jakimiś podkoszulkami i takimi pamiątkami po zawodnikach z NBA. I to jeszcze ceny takie, że można zwariować, dosłownie, to tam ktoś za jakąś kartę z nadrukowanym na niej wizerunkiem baseballisty czy koszykarza płaci nagle 5 tysięcy, 6 tysięcy dolarów. Kompletnie tego nie rozumiem. No ale może to jest właśnie sposób na inwestowanie pieniędzy. Może na tym da się zarabiać, może właśnie w ten sposób jest fajnie. Chociaż zawsze w takiej chwili miałbym z tyłu głowy gdzieś to, co mówił przed chwilą Motobieda, czyli to, że handlarz na tym na pewno dobrze zarobi, a my możemy na tym stracić, bo za kilka lat, jak będziemy to sprzedawać, a jeszcze trzeba było to gdzieś trzymać, jeszcze uważać, żeby coś się z tym nie stało, żeby to zachować w odpowiedniej jakości. No i to sprawia, że my ponosimy koszty dodatkowe, a cena może wcale nie urosnąć, albo nawet się może okazać, że spadnie, bo zmieni się moda. Tyle w tym wejściu. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.